Halo, pobudka. piętnasta czterdzieści dziewięć, a ona jeszcze śpi. O co tu chodzi? Halo? Co tu się dzieje? Co to za spanie? Zobaczymy, czy wstanie, jak pójdę sobie w pizdu, jak się schowam. Zaraz zobaczymy. Co to było? Nie, to jakiś problem jest. Myślałem, że to jakaś nitka na ścianie. O nie, na razie jest w łóżku. Patrzcie, James, Jimmy, Alexa. Musimy gdzieś się schować. Pójdziemy sobie gdzieś kawałek tutaj. I co, wyjdzie ona? Nie, muszę chyba dalej się ukryć. Dobra, w każdym bądź razie tak. E, musimy naprawić dach tutaj naszego silosa, bo w ogóle o nim zapomniałem. Jeden z widzów mi to uświadomił, więc, więc całe, całe szczęście, że, że są takie osoby, które potrafią mi coś jeszcze uświadomić. Yy, jep, na plecy od razu się tutaj zeskoczyłem. Dobra, biegniemy dalej, bierzemy metal. Ogarniemy sobie tutaj yy, tom, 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 tom. Tom, tom, tom. Ten daszek naszego silosa. Wyleciało mi słowo. Dobra, później zrobimy jeszcze tak. Yy, będziemy musieli pojechać na każde z pól i dać yy, te strachy na wróble, bo tego nie zrobiłem. A wiem, że powinienem. Mm, dobra, tutaj mam, tu też jest jeden, drugi, więc musimy na pewno pójść, pojechać sobie naszym pick-upem. Te pole ma, te pole ma, raz, dwa, trzy i chyba tamte cztery pola będę musiał ogarnąć. Tak coś mi się tutaj wydaje, ale zanim to zrobimy, pójdziemy sobie, zbierzemy jeszcze tutaj nasze e, rośliny, bo nie mam pieniędzy na to, żeby to duże pole obsiać, bo potrzebujemy aż pięć tysięcy euro, to jest masa kasy. Dobra, wolne ręce i zbieramy ogórek. Od razu sobie zasiejemy. Yy, pyk. Kurde. Dobra, dobra, lepiej tak, bo coś mi się tutaj... Za dużo przycisków trzeba naraz mieć wciśniętych, żeby to ogarnąć. Znowu ogórki robimy. trzydzieści nasion. Chyba nam jeszcze starczy, tak, tak mi się coś wydaje w każdym bądź razie. Dobra, tutaj mamy. Kurde, pies mi szczeka. Ale jak to wszędzie, no pies jest na, na roli też. Pod rolą. <laughs> Mam takiego znajomego, co mówi, zamiast Lora to jest taki samochód, co wozi samochody. I tam wchodzi ich dziewięć, osiem, w zależności, czy tam dziesięć nawet, w zależności od rodzaju. Czyli jakieś małe auto. A on mówi, nie mówi Lora, tylko rola. No, ziomek pojechał rolą. Dobra, e, bierzemy sobie pick-upa i musimy i tak e, najpierw to rozładować. Kurde, tylko w sumie nie wiem, czy jest mi aż tyle tego potrzebne.
W sumie to nie, bo po, po cholerę nam to wszystko. Mamy tu wszystko ładnie zrobione, góra jest zrobiona, tam jest zrobione, to też. Domu nie będę robił, więc teoretycznie mogę jechać to sprzedać. Co prawda tracimy trochę pieniędzy na tym, ale chyba już ja nie będę tutaj używał tych kolorów. Eee, chyba że sam tynk. Ale nie, górę też zrobiliśmy, tak. Stąd widać, że jest zrobiona, więc... <clears throat> Więc dobra, możemy jechać sobie z powrotem do sklepu to sprzedać i później pojedziemy położyć te wszystkie strachy na wróble i musimy kupić jeszcze drewno impregnowane, żeby pomalować ogrodzenie od kurniku, czy kurnika, jakkolwiek to zwał. Później pojedziemy te strachy na wróble, bo musimy kasę zrobić, żeby kupić kolejne zabawki, żeby dziecko miało się czym bawić, jak dorośnie. No i wciąż jestem ciekaw, czy ono w końcu się ogarnie i urośnie, bo już naprawdę mnóstwo czasu minęło i nic się z nim nie dzieje. O kurde, o to nieźle. Wypadek od razu tak z rana. O Jezu. Albo chujowy ze mnie kierowca, albo tutaj tak sterowanie mi się dzisiaj coś tutaj... Yy, pewnie kierowcą jestem kiepskim, dobra. Mm, to było tak, wysuwamy, o i enter. Damy jedno na drugie, tak naprawdę. Po cholerę ja aż tyle tego kupiłem, co ja chciałem zrobić? A, bo ja chciałem chyba dwa kolory wtedy, coś tak, coś tak przypominam. Że wybierałem między dwoma kolorami i... I dlatego kupiłem na zapas, ale to masę rzeczy na zapas, ma, na zapas kupiłem. Miliony są. Ej, no co jest? Halo? O, dobra. I, i... Może tu? O, o, było, było. No, dobra, cofniemy, bo tutaj chyba za dużo czasu mi to zajmie. Dobra. Sprzedamy to i zobaczymy. Może, może tym sposobem sprzedam. Zarobię. Znaczy, no tutaj to nie zarobię, tylko od, odzyskam swoje pieniążki. Nie no, pięć tysięcy to wątpliwa sprawa. Ile mamy kasy? Trzy, trzy tysiące. Dobra, drewno impregnowane miałem kupić i możemy stąd spadać. Bierzemy je i jedziemy dalej w podróż. Kurde, mogliby zrobić hamulec, a nie, że tylko kurwa dajesz gaz, to takie jest wkurzające. Lubię tą grę, ale te sterowanie tym hamulcem to jest po prostu śmiech na sali. Yy, które to jest moje pole jeszcze muszę sprawdzić.
Gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ja jestem? Tutaj. Czyli to jest moje pole teoretycznie, tak? Właściciel ty. Okej, to szukamy teraz tutaj, gdzie jest miejsce na strach na wróble. Jest. Musimy go postawić, bo wtedy o wiele, wiele więcej będzie zbiorów. Zobaczymy zresztą. Wcześniej zrobiliśmy dwieście dwadzieścia tysięcy. Kurs był chyba, jak dobrze pamiętam, tysiąc pięćdziesiąt. Zerknę jeszcze i porównamy ten sam kurs, ale wydaje mi się, że teraz właśnie z nimi będzie o wiele więcej, bo na przykład jabłek jest y, dwa razy więcej, nie? Więc, więc zobaczymy, jak tutaj wyjdzie z tym. Y, dobra, tu sobie zaznaczę, tylko żebym nie przejechał tego pola. Tutaj o kurier D H L, tylko trochę ciemny. A, tu dopiero będzie coś się działo, więc czekamy na, na swoją kolej, bo szkoda, że tych czterech pracowników tylko można mieć, a nie więcej. Bo byłoby lepiej, gdyby było czte-, czternastu. To byłoby o wiele lepiej. Wtedy wszystko za jednym zamachem bym zrobił, a tak? Niestety trzeba czekać, tym bardziej, że te pole, jedno największe, co ma prawie osiem hektarów, no to tam w ogóle masę czasu zajmuje to pracownikowi zrobienie. A chyba jak ja bym nawet orał z nim, to i tak mi to jakoś super nie pomoże. Bo on i tak przyjedzie po moich śladach. Z tego, co zauważyłem właśnie, że, że tak jest. Dobra. Zaparkujmy sobie tutaj, może obok kurnika. Mam nadzieję, że nie jest za mało tego drewna. Mm, dobra, malujemy drzwiczki. Otwieramy i idziemy dalej. O, tutaj mamy jeszcze to do zrobienia. Masa czasu tutaj. Masę czasu tak leżało, było narażone na, na ten... Na to, żeby spróchnieć, ale niestety nie udało się. I to jest dziwne, bo że, że aktualizacja nam zepsuła drzwi, ale płot, kurde, jak stał, tak stoi. Ten, ten już naprawiony wcześniej. Dziwna sprawa. To dosłownie kryminalne zagadki e, Farmer Dynasty. Tutaj mamy... O! Ale ta bramka jest zjebana. Trzeba na nowo zrobić. No. Dobrze, że mam deski, to biegnę już, tylko naprawię jeszcze tą bramkę. Ja pomaluję ją pędzlem. Kili, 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 kili.
No, chciała pogadać, ale widzicie? Oszukałem ją, uciekłem sobie. Nie chcę mi się z nią gadać. Przefarbowała włosy, nie chcę mi się z nią gadać. O. Ładne deseczki. Ej, no co jest kurwa? Znowu aktualizacja jakaś się zepsuła? No co za ścierwo. A, i tu jeszcze muszę pomalować. Dobra, całe szczęście. A te? Nie no, te są dobre. To chyba coś, tylko aktualizacja była kurnika. Bo przed chwilą aktualizację instalowałem. I najwyraźniej chyba dotyczyła kurnika, skoro tutaj się popsuła i bramka, i drzwi. No bramki nie pamiętam, może wcześniej już była zepsuta, ale drzwi to na pewno były dobre. Dobra. Eee, Okej. I teraz tak, właśnie, jeszcze muszę jechać. Jeszcze muszę się udać tutaj, do naszej szklarni i zebrać tamto. To biegniemy. Biegniemy sobie, zbierzemy tam, zasadzimy coś jeszcze. Niech powoli rośnie. Sprzedamy to i wynajmiemy od razu pracownika. Niech on już tam sobie ogarnia temat. A my... O kurwa, co wcisnąłem? Co ja, gdzie ja, co ja wcisnąłem? Dobrze wcisnąłem? No nie, źle wcisnąłem. Muszę wcisnąć tutaj, tutaj, o. Nawet nie wiem, kiedy to w ogóle wcisnąłem. To jakaś magiczna myszka chyba była. Yy, ty, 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 ty. O, tutaj są. O, bo to jest nasz ciągnik. No właśnie, przecież nie musiałem się teleportować w ten sposób. Zapomniałem, że tu mój ciągnik za sto dwadzieścia prawie tysięcy stoi. O ja pierdzielę, ale tego jest. Co my mamy w ogóle? Tylko ogórków pięćset. Yy, wolne rączki. No i jedziemy. I zobaczymy, ile zarobimy tutaj właśnie z tych szklarni. To będzie wtedy ciekawe. Pyk, pyk, pyk. Tu jeszcze papryka. A co on tak wolno chodzi? Panie, na speedzie, o. No, od razu lepiej, elegancko. E, zobaczmy, czy mam w ogóle jeszcze jakieś tutaj do zasiania, czy będę musiał kupić w sklepie. O kurde, będę musiał kupić w sklepie. Mm, to idziemy tylko tutaj to zbierzemy jeszcze. Zrobimy sobie szybki teleport, kupimy coś jeszcze i zasiejemy od razu w tym czasie.
Dobra, tutaj jesteśmy. No. Na chuj te rury w ogóle? A, to są wsporniki, żeby nam się szklarnia nie zapadła. No w sumie tak, ona taka wielka, że może się zapaść. O, jeszcze jedna została, okej. O, tu jeszcze co ja, kurde, jak ja to zbieram. Kurde, nim się obejrzałem, a tu już dziewiętnasta. Dobra, idziemy sobie teraz z powrotem na przystanek. Yy... Kurde, gdzie jest to? Tu jest... Aha, tutaj na dole, dobra, już wiem, bo się zgubiłem przez chwilę. Cholera, i tak będę musiał tutaj wrócić. Tak. Dobra, gdzie ten przystanek jest? Yy, tam. Tak? O, tam, dokładnie. Kurde, pomyliłem się, bo tutaj są te dwie szklarnie, jedna jest po drugiej stronie i można się zgubić. Teraz jest godzina dziewiętnasta, mam nadzieję, że tamten sklep nie będzie zamknięty. Dobra, mamy tutaj, to tu. Srutu, tu, tu, kurwa, majtki z drutu, znowu wcisnąłem coś. Co jest? O, elegancko, akurat tym razem się udało. Trafiłem. Właśnie. O, wejdę sobie tutaj, żeby mi świecił od razu. Świecę przykładem, wjebałem się przez drzwi. Zwierzęta i nawozy. A właśnie, krowę muszę jedną kupić, bo nie wiem dlaczego mam dziewięć krów, kurwa. Nie mogę? Miałem przecież dziesięć. Ale shit. Nawóz w magazynie. Obornik, nawóz. No dobra, nie mogę kupić, no to, to nie. To bierzemy tylko szklarniowe. I co to jest najdroższe? Pomidor jest dosyć drogi. W sumie nie mogę też... Nie, no mogę w sumie zaszastać sobie też, bo zaraz sprzedamy to i będziemy mieli znowu kasę. Weźmiemy sobie jeszcze to i to. Ok. I lecimy z powrotem do tamtej szklarni, więc mogę sobie tutaj wykorzystać nasz ciągnik. Yy. O, jestem. Nowej klasy traktor, elegancki. Największy. Dobra, trzeba drzwi zamknąć. Nie z tej strony oczywiście, tylko z tej strony. Dawaj. I teraz hodujemy coś nowego.
Dobra, mogą być pomidory. Pomidory są fajne, bo są czerwone. I fajnie kontrastują, bo jak jest zielony ogórek, to go nawet nie widać, czy on jest dojrzały, czy nie jest dojrzały. Dziwne, że w szklarni nie mam w ogóle tutaj światła, muszę z latarką chodzić górniczą. Czy jak górnik w robocie. Dobra, tutaj zasiejemy tamtą drugą, no i lecimy do domu to sprzedać, a później biegniemy sobie na pola, żeby postawić te strachy na wróble. Bo tak naprawdę nie wiem, czy wróbel w ogóle je jakieś te pszenice czy coś. Już sto wykorzystałem? Serio? Ło w mordę. Ale to idzie, jak woda. Masakra, nie? Zaraz zobaczymy w ogóle, ile kasy mam za to jeszcze. Jaki jest kurs? To jest też dobre pytanie. osiemset czterdzieści groch, to tak średnio chyba. Mm, ewentualnie z dwie nocki się prześpimy, żeby był trochę, trochę lepszy. To wtedy automatycznie też te nasze pomidorki i papryczki będą droższe. Dobra. To lecimy teraz do chaty. Właśnie, tutaj jest obsiany groch. Obsiany groch. Tu kultywacja. Na kultywację jeszcze mnie stać. Ok, wracamy tutaj do kosiarki. W domu oczywiście prądu nie ma. I tak, jajka też możemy sobie ugotować. A co mi tam? Eee, papryczki trzysta. Ogórków dziewięćset. No i co dalej? I tysiąc... No to tak dosyć fajnie to wygląda. Która jest godzina? dwudziesta. No dobra, to trzeba się położyć spać z latarką oczywiście. Wyłącz światło. I mam nadzieję, że kurs troszkę tutaj podskoczy. Jak to wygląda? O, zjedzmy sobie jedzonko. O, elegancki kurs jest, dobra. Podskoczył dosyć spoko, więc lecimy do ziomeczka. Siema gościu, gdzie jesteś? O, tutaj, schowałeś się.
Care to Sure.
Sure. Dobra, mamy tysiąc dwieście euro.
Boże. Ja pierdzielę. Ten kurwa wskaźniki to są tak bez sensu, że masakra. Okej, szesnaście tysięcy. No, nieźle. trzydzieści tysięcy to tak dosyć ciekawie, nie? Praktycznie nam na ciągnik starczyło z jednej szklarni. No to, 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 to całkiem elegancko. Dobra, tu mamy obsiej groch. I musimy się udać na to pole. Hmm, nie chce mi się tam jechać, więc pójdziemy sobie po prostu ciągnikiem. Zobaczmy, ile tu mamy jeszcze. Tu jest groch, kultywacja. Tutaj pracuję. Tutaj jest po zbiorach, gotowe do zbioru. Tutaj trzeba to zaorać. Yy, dobra, to lecimy dalej. Tutaj na przystanek, pojedziemy tam, postawimy te dwa straszaki i wtedy zobaczymy, ile kasy zarobimy. Ale jeżeli ma być dwa razy więcej, no to dopiero będzie ciekawie. Jabłek było dwa razy więcej. Jeżeli faktycznie one dali te straszaki na wróble też by dały tyle, czyli dwa razy więcej, no to to naprawdę byłoby to dosyć, dosyć fajne, tylko no nie wierzę w to, że nagle czterysta tysięcy będzie. W sumie nie, bo w niektórych już były. No ale ten ośmio, ośmiohektarowy na pewno nie ma. I chyba te, które będę biegł za chwilę, też nie ma, więc, więc może chociaż do trzystu tysięcy dojdzie. Właśnie, zapiszę sobie grę, bo ona jest szalona i jej lepiej, żeby się nie zbugowała. Zobaczymy tylko tutaj... O, jabłka im podpierdolę. Siemaneczko, ale macie kiepskie jabłka. Postawcie sobie tu jakiegoś wieśniaka. Macie w ogóle to miejsce? No dobra, porozmawiam z nimi.
Hello, my name's...
I live on the farm.
Well, barely. We try to make eco flour. We even ra-
So you say I.
Aha.
Yes, at least for a time.
It's good to know.
Well, hope to
No, elegancko. Dobra, ile dostałem punktów? Siema, gościu.
Hi.
Siema.
Good morning.
Yy, no dobra, tutaj z nim widzę, że nic się nie, niewiele tutaj się da ogarnąć.
You don't. I'm cur- That's all.
Dobra, zagadamy jeszcze raz z nią.
If you brought, you'll be. If you brought some wheat or barley, just pour it to the shoe. You'll be paid by amount right away.
A, czyli nic więcej nie mogę z nim zrobić. Okej, no dobra, to chuje w dupę. Idziemy sobie dalej. No, tutaj nie ma stracha na wróble. Więc ogarniemy sobie ten strach. Gdzie, gdzie to ja mam go położyć? O, jest miejscówka, elegancko.
Okej, i teraz pędzimy aż tu. Lecimy trzysta metrów dalej. A to, to też jakieś pole, czy co? To, że tak, kurde, piasek jest. Nie, tylko to jest żwir, po prostu żwirownia to jest, można sobie żwir wziąć. Strachy na wróble chronią te. No dobra, to git. Juhu! O, mlesik. O, sisiunia. Dobra. Tylko teraz weź odnajdź tutaj na tym polu. Naprawdę wielkie to pole jest. Jebitne jak... Nie będę może mówił co. O, jest! Git. Tutaj powiem wam, że chyba po, powinny być dwa takie. Bo jeden to za mało. Sprawdzę, czy czasem drugiego nie mogę postawić. Groch, dopiero dwa procent. Ja pierdzielę. To jest masakra po prostu. Masakra. No dobra. To co? Mamy chyba wszystko zrobione. Tu sprzedaliśmy, to sprzedaliśmy. Tu mamy posadzone. Możemy sobie tylko wrócić jeszcze tutaj. Zaraz pójdę jeszcze zobaczyć, czy czasem... O, może tylko pójdę jeszcze na to pole, zobaczyć, czy... Albo sobie tam przyjadę i zobaczę, czy tam czasem stracha na wróble nie muszę postawić. Okej. Dach tam mamy zrobiony w silosie. Tutaj drzwi są ponaprawiane, strachy na wróble zrobione, pieniążki są, czyli dwadzieścia sześć tysięcy. No to cóż, pozostaje nam tylko teraz czekać na siano kosy i w kolejnym odcinku z pewnością kupimy znowu jakieś maszyny, ewentualnie może coś innego. Zobaczymy, co się wydarzy. A więc w tym odcinku to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę i no to co, do zobaczenia.